Przygotowałam dziś trzy propozycje na wegańskie i bezglutenowe obiady. Będą to pulpety bez pieczenia, warzywa z jogurtowym dipem oraz orientalny makaron z tofu. Są to pyszne, niezbyt skomplikowane przepisy, z których mam nadzieję, że wybierzesz coś dla siebie. Zaczynam od wykonania pulpetów roślinnych z prostą surówką. Kroję drobno pół cebuli i jeden duży ząbek czosnku i podsmażam na oleju z listkami laurowymi i trzema ziarenkami ziela angielskiego. Po paru minutach dodaję taką przyprawę. Możesz dodać dowolną ulubioną mieszankę ziół, ale polecam właśnie takie przeznaczone do mięsa lub do ryb. W tym czasie odmierzam pół szklanki nasion słonecznika i szklankę białej fasoli. Słonecznik rozdrabniam w blenderze, a fasolę rozgniatam. Dodaję do fasoli i słonecznika cebulę z czosnkiem. Do tego jeszcze jedną łyżkę sosu sojowego, jedną łyżkę oliwy i formuję pulpety, obtaczając je w płatkach drożdżowych nieaktywnych. Jeśli nie masz takich płatków, możesz ten etap pominąć. Według mnie te pulpeciki w takiej formie są bardzo smaczne, ale jeśli chcesz, możesz je upiec lub podsmażyć. Zrobiłam do niej bardzo prostą surówkę. Starłam na małych oczkach jedną marchewkę, kawałek białej kapusty, posiekałam szczypiorek i dodałam jedną łyżeczkę syropu z agawy, jedną łyżeczkę octu jabłkowego, troszkę oliwy i sól i pieprz do smaku. Pulpetów wyszło osiem sztuk, więc starczy na około dwie porcje. Tak się prezentuje gotowy przepis. Uwielbiam go za prostotę i ciekawy smak tych sytych i pełnych białka pulpecików oraz orzeźwiającą surówkę, która idealnie do nich pasuje. Kolejny przepis zaczynam od namoczenia w gorącej wodzie orzechów nerkowca około trzydzieści minut. Nastawiam piekarnik na sto siedemdziesiąt stopni. Kroję w kostkę dwa bataty. Chciałam je upiec razem ze skórką, więc wcześniej dobrze wyszorowałam je sodą i dobrze przepłukałam gorącą wodą. Bataty piekę do miękkości i dość mocnego zarumienienia razem z oliwą i wędzoną papryką. Bataty mają w sobie tyle smaku, że według mnie nie potrzebują dodatku soli. W tym czasie kroję jednego brokuła razem z górną częścią najgrubszej łodygi, która jest również smaczna. Brokuł gotuję na parze do miękkości.
Teraz przygotuję dip do warzyw. Płuczę i odcedzam namoczone nerkowce i blenduję je razem z jednym dużym ząbkiem czosnku, dwoma łyżkami jogurtu kokosowego bez cukru, sokiem z ćwiartki cytryny oraz szczyptą soli. Ja dodałam czarną sól. Z tej ilości wyjdzie około trzech porcji. Do dania można jeszcze dodać posiekany szczypiorek lub koperek. Sprawdzi się tutaj również na przykład wędzone tofu lub podsmażone pieczarki. Jest to proste danie, które można trochę pomodyfikować wedle swoich potrzeb. Teraz przygotuję pad thai, czyli danie kuchni tajskiej w wersji wegańskiej. Dwie małe marchewki i jedną paprykę kroję w paski i gotuję do miękkości. Kroję w kostkę wędzone tofu oraz drobno kroję jedną dużą cebulę i dwa duże ząbki czosnku. Smażę na oleju cebulę i tofu razem z sosem sojowym, łyżką słodkiej papryki i przyprawą do dań orientalnych. Czosnek dodaję na parę minut na koniec, gdy pozostałe składniki dobrze się przysmażą. Gotuję teraz dwieście gram makaronu ryżowego o szerokości pięciu milimetrów. Wszystkie komponenty dania łączę ze sobą, dodając jeszcze dwie łyżki syropu z agawy, około trzy łyżki sosu sojowego i sok wyciśnięty z dwóch limonek. Dodatkiem będzie posiekany szczypiorek oraz orzeszki ziemne. Jeśli lubisz orientalne smaki, to bardzo polecam Ci wykonać właśnie to danie. Daj znać, jeśli spodobał Ci się taki film z wytrawnymi i obiadowymi daniami. Mam nadzieję, że któryś z tych przepisów Ci się spodobał, a jeśli postanowisz któryś z nich wykonać, to życzę Ci smacznego.